Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest specjalny odcinek, bardzo, bardzo ważny, więc jeśli jesteś moim widzem, to proszę obejrz go do końca. Jeśli jesteś moim widzem na moim kanale już ponad rok, to pewnie wiesz, co się święci, ale to jest bardzo ważny filmik informacyjny, przede wszystkim żebyście wy wiedzieli, co się dzieje na moim kanale, co się dzieje ze mną, ponieważ najbliższe wakacje będą troszeczkę inne na tym kanale. Przejdziemy oczywiście do sprawy SSO, sprawy moich filmów i sprawy przede wszystkim co z wspierającymi. Więc zacznijmy może sobie od tego, że jadę znowu do Niemiec. Jeśli oglądacie mnie już rok albo nawet i 2 lata, ponieważ z tego co wiem, to jest mój trzeci taki filmik. Znowu jadę do Niemiec do pracy, tym razem, żeby nie zarobić na USA, bo w zeszłym roku jechałam, żeby zarobić na moją wymarzoną podróż USA. Oczywiście są z niej vlogi, zapraszam bardzo serdecznie, tu Wam się wyświetla oraz macie w opisie. Tym razem, moi kochani, chcę zarobić na mojego konia. Na mojego własnego, prawdziwego konia, takiego jeżdżącego. Tutaj jak widzicie mamy hobby horse'a, ale nie chodzi o faktycznie żyjącego konia. I nie mówię Wam, że od razu przez najbliższy rok, jak kupię tego konia. Na razie zbieram pieniądze i tym razem po prostu chcę spełnić moje kolejne marzenie, ale niestety przez 3 miesiące po prostu nie będzie mnie. Zaplanowałam 12 filmów i będą się pojawiać regularnie na kanale co tydzień, co środę. Tak samo jak to było rok temu i 2 lata temu. Mam nadzieję, że te filmy Wam się naprawdę spodobają. Do każdego wrzuciłam bardzo dużo serca i pracy, żebyście mieli te materiały, żeby kanał nie stał w jednym miejscu. Co za tym idzie, nie będzie żadnych filmów z aktualizacji w te wakacje. Po prostu do końca września raczej nie spodziewajcie się żadnej aktualizacji, tylko będą to filmy, które nagrałam na zapas. Więc jeśli na tych filmach są jakieś przestarzałe informacje albo rzeczy, to bierzcie pod uwagę, że ja serio bardzo dawno zaczęłam to już nagrywać, te pierwsze to już w ogóle, więc mogą się tam troszeczkę te informacje o SSO różnić, o jakichś koniach i tak dalej, że na przykład nie ma jakichś koni, a ja o nich mówię, że dopiero wyjdą, a one już wyszły. Wiecie, o co chodzi, po prostu miejcie to pod uwagę. Do końca września po prostu te filmy będą na zapas. Możliwe, że we wrześniu wcześniej wrócę, ale zobaczę, to jest wszystko do ogarnięcia. Nastawcie się lepiej, że po prostu do końca września mnie nie będzie. Co za tym idzie, nie będzie żadnych live'ów, niestety. Live'y już ostatnio było ich mało, ale miałam po prostu strasznie dużo rzeczy odnośnie też pracy magisterskiej i nie byłam w stanie po prostu robić takich regularnych live'ów. Robiłam live'y tylko i wyłącznie dla wspierających i live'y dla wspierających niestety też już nie będzie. Nie będzie ich po prostu przez okres wakacji. Od października z powrotem wracamy z regularnymi live'ami dla wspierających, więc jeśli jesteś moim wspierającym i naprawdę nie pasuje Ci to po prostu, że przez 3 miesiące byś wspierał i ja teoretycznie no nie dostarczam Ci tych nowych materiałów czy live'ów Zrozumiem to, jeśli anulujecie wspieranie na ten okres. To zależy od Was, to już jest Wasza decyzja. Oczywiście doceniam wszystkich, którzy zostaną. Co w związku z tym, że też wspierający nie będą mieli live'ów. Ja te filmy montowałam już bardzo dawno temu, to znaczy nie jestem w stanie przewidzieć wtedy, jakich będę miała wspierających na przykład w lipcu albo w sierpniu. Dlatego na tych filmach, które będą się pojawiać w tym okresie, nie ma wspierających. Ale wiecie, jak to jest? Z dnia na dzień potrafi się ta lista wspierających zmieniać. Ja po prostu nie byłabym w stanie tego przewidzieć, ani tego zmontować, dlatego tej listy po prostu nie ma, ale ja Was wszystkich widzę i doceniam. Oczywiście na Discorda, jak będę miała czas, to może czasem będę wchodzić, ale nie będę raczej rozmawiać, tylko czasem będziecie mogli mnie spotkać, że tam coś piszę. I co chciałabym Wam na koniec jeszcze tak powiedzieć, że spełniajcie swoje marzenia, ponieważ no ja w zeszłym roku spełniłam już swoje marzenie. Mam nadzieję, że kolejne marzenie, jakim jest posiadanie swojego własnego konia, też się spełni. I pamiętajcie, że jesteście w stanie wszystko osiągnąć, naprawdę. I chciałabym, żebyście z takim nastawieniem zostali po tym filmie. I naprawdę dziękuję każdemu subskrybentowi. Dodatkowo będę bardzo wdzięczna, jeśli pod każdym nowym filmem, który będzie wchodził w środę przez okres wakacyjny, będziecie pisać jakiś komentarz. Nieważne co to jest, może być cokolwiek. Możecie na przykład napisać, jaki jest wasz ulubiony kolor, cokolwiek. To jest bardzo ważne, ponieważ wtedy mniej zasięgi mi spadną. Wiadomo, że i tak spadną, będzie jeden film na tydzień, ale zawsze jest wtedy mniejsze ryzyko, więc z góry naprawdę bardzo dziękuję każdemu, który to ogląda. I mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, ale niektóre rzeczy trzeba po prostu tak robić. Wrócę od października z nowym kontentem, będzie bardzo dużo kontentu, naprawdę. Możliwe, że będzie o wiele więcej kontentu z Hobby Horse'ów, jak widzieliście, odcinek ostatni z Hobby Horse'a. Tutaj mamy naszego pierwszego Hobby Horse'a, który zrobiłam. Możliwe, że zrobię więcej, możliwe, że zrobię jakieś zawody, nie wiem, zobaczymy. Wszystko przed nami, moi drodzy, więc od października naprawdę szykujcie się na wiele różnych filmów, bo mam mnóstwo, mnóstwo pomysłów i co? Oczywiście trzymajcie się, miłych wakacji, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam Wam gorące pozdrowienia.